Czym jest manga manga? Pochodzi to z Niemiec, przyjaciółka mi to przywiozła razem z tomikiem niemieckim Nagatoro. No i w najprostszych słowach jest to po prostu taki tomik, który ma promować mangę. Ale dobra, zobaczmy, co jest w środku, bo to jest mega ciekawe. Tutaj jakiś tekst mamy, tutaj mamy spis treści, tu są wymienione tytuły, które niedługo miały premiery i tu tak naprawdę jest tylko krótka informacja o nich, ale mamy coś takiego jak Lesenproben i mamy tutaj dwa tytuły, których możemy przeczytać pierwszy chapter. Pierwszym tytułem, którego mamy chapter, jest Darwin's Incident i ja się strasznie wkręciłem to. Czytałem to moim łamanym niemieckim i naprawdę mega to się prezentuje i mam nadzieję, że ktoś to wyda właśnie w Polsce. Ziomek Małpa naprawdę wydaje się super bohaterem. I po skończonym chapterze mamy reklamę artbooka z Haikyuu i dwie <laughs> bardzo fajne ilustracje, a następnie mamy pierwszy chapter mangi Medalist, która też będzie w Polsce niedługo wychodzić. Jak teraz to kartkuję tak na papierze, to mega się cieszę, że Studio J G wyda to w ramach festiwalu, bo ta manga jest po prostu boska. Jakie to ma rysunki, ile to emocji potrafi przekazać, no mega sprawa. A dalej są krótkie promki, informacje, kiedy jest premiera danego tomiku i tutaj widzimy kilka kadrów, potem kolejny tomik, znowu kilka kadrów, kolejny tomik, no i to generalnie w taki sposób się powtarza już do końca tego tomiku. Dawajcie znać, jak wam się podoba w ogóle taka forma promowania mang, bo dla mnie jest to po prostu genialne i na pewno będę próbował więcej takich tomików zdobyć.